Dzień dobry, słoneczka, witamy na premierce Laki Koniczynka, a szukamy Biedronki. <laughs>
Całe lotto.
Ale fajnie, no, Biedroneczki będziemy szukać. No co?
Ale ładna taka, kolorowa, świecąca taka.
Ładna, świecąca. Szukamy biedronek czerwonych, czarnych. Czerwone mnożą wygraną razy dwa.
No i co ty, misia, myślisz? Znajdziemy te biedronki dzisiaj?
Nie wiem. Stopni jest dziewięć.
Mhm.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt. Ja bym chciała te sześć tysięcy chociaż dla nas.
W końcu na targową.
W końcu na targową bym pojechała.
Zobaczymy. <laughs>
Wzięliśmy pięć pierwszych, mężuś wziął. Pięć pierwszych, pięć ostatnich i dwadzieścia sześć to ja sobie zażyczyłam.
U nas taka tradycja. Jedno leci, drugie drapie.
Tak.
Ja dzisiaj latałem.
To ja dzisiaj drapię.
Dobrze.
Szukam biedronek. No dobra, to ja zacznę od tej dwudziestki szóstki, dobra?
Okej. Dobra.
Będziesz mi podawał, może yy, yy, tak myślę, pierwsze pięć czy nie wiem.
Czy mieszać?
Możesz mieszać w sumie, nie? Teraz dwadzieścia sześć i szukamy biedroneczki. A mamy nutka, jaka, jaka fajna zdrapka, ej.
Jak z Paradiso. O, jaki kluczyk ładny.
Kluczyk, słoneczko, motylek, róża, serduszko, jakie piórko, mhm, zegarek, cytrynka i wiśnie na kontrolne tutaj.
Ładny symbol. Jakie piórko ładne. I wiśnia. Dobra.
Tak, A N G, no to dwadzieścia sześć pusto.
Pusto.
No to dawaj.
Czyli teraz dyszka przed nami zdrapek, to ja zacznę tak. Pierwsza, ostatnia. I potem będziemy się cofać. Jedziemy z jedyneczką.
Dobra. Jedyneczka. I sprawdzamy. Kapelusz, nie mieliśmy kapelusza. Winogrono, zegar, słoneczko, o, aparat. Mamy biedronkę w jedynce.
I w jedyneczce.
Motyl, serduszko, żółw, o jaki fajny. I palma.
I palma. No.
A pod biedroneczką piątak, fajnie.
Piątunia. Super.
Jest biedronka, a tu mamy kontrolne A A.
A, a. No to jak była pierwsza, to polecimy teraz pięćdziesiątą.
Ostatnia?
Tak będziemy skakać sobie.
No to szukamy.
Co w ostatniej?
Winogrono, serduszko, motylek, słoneczko, Piórko, zegar, kapelusz, ale zobacz, wszystkie czarne, nie?
Mhm, może czerwona biedronka.
Żółw, palma.
O, już kontrolną chyba zdrapałaś.
Wiem właśnie.
<laughs> Ale jaki układ. Pierwsza i ostatnia po piątaku.
Tak, no to dyszka.
Czyli w środku te większe wygrane.
Dyszka już jest.
Okej, no to teraz dwójka na przekór.
Dobra, dwójeczka. I szukamy.
Tak jest.
My mamy zdrapek jedenaście.
jedenaście.
pięćdziesiąt pięć złotych. Dobra.
Patrz, jak tu czerwono teraz.
No właśnie. No oj.
Oj.
Wyłamała się nutka. <clears throat> Słoneczko. Cytrynka. Kluczyk. Winogrono i żółw.
Ale sporo czerwonych było.
F A L.
Al, alf, alf.
Pusta. Al.
No to czterdziesta dziewiąta teraz poleci. Proszę tą.
Dobrze. No to sprawdzamy. Tu zegar. Serce. Pióro. Palma. Motylek. Kluczyk. Wisienka, winogrono, tulipan,
Bra.
baranek.
Co oni tu zrobili?
A czemu tak?
Baranek? Na tulipana? <laughs> Co to jest?
Baranek? Może taki kwiat baranek, a my nie wiemy.
A może to jest, a może tu jest główna wygrana?
Też fal.
I, i zgadzają się kontrolne. <laughs> Ty z tym barankiem to trzeba iść pod tego. <laughs> Pod czytnik.
Szukam, patrzę, czy mam, miałam gdzieś
Nie mieliśmy baranka jeszcze. Kwiat, kwiat baranek?
tulipan.
Może bratek miał być.
Ta, bratek.
To też do bratka niepodobne.
Czterdziesta ósma.
Nie, ja ją sprawdzę pod czytnikiem.
Dobrze, dobrze. Motyl, słońce.
Motyl, księżyc. <laughs> A narysowane słońce.
Aż, aż jestem ciekawa, czy w kolejnych też tak będzie, wiesz?
Szukamy takich bratków.
Baranków.
Baranków i bratków.
Nutka.
Co?
Baranek, to taki kwiatek pewnie.
Baranek? Co to za baranek? Ja nie mogę. Która to była?
Dawaj trójkę.
Czekajcie. Poczekaj. Aha, teraz trójeczka, dobrze.
Trójeczka. No dobra, lecimy. O, tu z tej strony.
Baranek? <laughs> Ja nie mogę z tym barankiem.
Słońce, wiśnie, klucz. Mamy biedronkę.
Jest biedroneczka w trójce.
Żółw, I serduszko.
A wygrana? O, dyszka!
O! No dobra, patrzmy. B, B, B.
Mamy kolejne kontrolne.
No to fajnie już. Która to? czterdziesta siódma.
Tak jest.
Szukamy tych baranków.
Numer. No z tym barankiem to mnie na łopatki rozłożyli.
Prawda?
Już wiem, co dam na, na tą, na tą, jak to się mówi, na miniaturkę. Mamy baranki. <laughs> O, jest baranek.
O, baranek!
Nie no, to to jest.
To musi być jakiś kwiatek, mówię ci, my się nie znamy.
My nie ogrodnicy.
Gan.
Gan, gan, gan.
Nie ma.
No to czwóreczka, proszę.
Czwóreczka. Zobaczmy, co w czwórce. Mamy słoneczko. Palma. Winogronko, motylek, baranek.
Nasz ulubiony kwiat od dziś.
Tak, aparat. Nutka.
<laughs> Nie, ja z tego baranka nie mogę.
Serduszko. Kluczyk, no i czwóreczka niestety. Pusto.
Pusto. No to teraz czterdzieści sześć.
Okej, czterdziesta szósta. Szukamy Biedronki. Czerwona by mogła wpaść.
Mm, tak, żeby tak dopełnić tę premierkę.
Tak.
O, jest czarna. Kto wie, kto wie, może i w tej pokaże się druga.
Aparat, winogronko, nutka, kluczyk i motylek.
Czerwony motyl, dobra.
No, a pod Biedroneczką?
O, pompony!
Pompony!
Kochani, ale to dzisiaj dorzucę dwa pompony. Jedne nasze, drugie od Klaudii. <laughs> Ale premierka z pomponami, no kochani.
Ja nie wierzę.
Poczekaj, tylko nie do wody. Ja biorę Klaudiowe.
Ja już pomieszałam.
Wszystko? O matko i córko.
Klaudia będzie, tu już pomieszane pompony.
Pomieszali, pomieszali.
Tobiaszowe, Kamilkowe, Radziowe i Klaudiowe.
Ale pomponów, kochani, no co za premierka. Chcieliśmy tak tej, kochani, chcieliśmy tak tej pięknej czerwonej, a tu zobaczcie, czarna jaki piękny prezent zrobiła.
No i... A kontrolne na pięćdziesiąt są L L L.
Trzy razy L. Brawo, brawo, brawo.
Pięknie. I co?
I zostaje nam na koniec piątunia.
Piątunia.
No to premierka na plusie, kochani.
Pięknie. No, baranek jest rewelacyjny.
Zrobił fu- furorę dzisiaj. Co tam pompony? <laughs> Baranek lepszy.
Ale będę lubiła tą zdrapeczkę, wiesz. Oj, i tu się nie udało.
Kochani, u nas czerwonej nie zobaczyliśmy, więc popędzimy do was, zobaczymy co na waszych.
No nie. Ale słuchajcie, mamy tak. Mamy piąteczkę.
Czekaj, oddalę może, co? Kamerkę. O!
Mamy kolejną piąteczkę.
To już mamy dychę.
Tu mamy dyszkę.
dwadzieścia
dwadzieścia i pięćdziesiąt złotych.
w jednej. Ja cię.
siedemdziesiąt złotych premierka na plusie.
No pompony na premierze.
Pięknie.
Super frajda, nie, misia? To teraz zobacz, ja ci ładnie przyniosłem premierkę.
No ładnie mi przyniosłeś, ładnie.
Gratuluję. Gratuluję drapania. Zobaczymy u was ile czerwonych. A może u kogoś cała.
Od góry do dołu?
I też pięćdziesiątka.
Może być.
Minimum. Minimum.
No pięknie, piąty stopień.
No czekajcie, po, po dychu jakby było, no to pięćset tu nie można wygrać. No ciekawe jak to będzie mieszane. Ciekawe. My czekamy na piękne zdrapeczki.
Was pozdrawiamy cieplutko, życzymy pięknego dnia, dużo uśmiechu, dużo zdrówka i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Słoneczka. I czekamy na baranka. Idę sprawdzać, co to jest za baranek, co to za kwiat.
No to buziaki, pa pa!
Papa, papa.